Siema, jestem olix.pl 206 i dzisiaj kolejny epicki wynik, ale raczej już wyciąg na amx 12T. Czołgiem najlepszym do robienia wyciągów na mapie Kamieniec na trybie realistycznym. Bitwa była skazana na porażkę z powodu dwóch Excelsiorów, które mają średni, dobry pancerz akurat, ale mają słabą penetrację. Na te tiery to jest za słabo, więc musiałby walić z golda. No to ja oczywiście strategicznie mówię na C, bo na C jest najlepiej. Zaraz, żeby zobaczyć sobie tego T34. Może mi się raz uda nawet nagrać z nim odcinek, bo to jest Polak, który coś złego zrobi później. No to jedziemy tutaj. Oczywiście będę spotował czołgi. Fajnie, że mam aimbota, więc od razu widzę czołgi. Wyspotowałem wałkę. Teraz T4 mi je wypycha ten właśnie. Nie wiem jak to. Więc ja się zatrzymuję, aż mi popchnie już. No i obracam się. Cofam się, wracam się na kampę. Widzę PZK 4G. Nie zdążę strzelać. No i strzelam, niszczę go, pierwszy frag. Widzę WZ. Pierwszy strzał trafiam, drugi strzał nie trafiam, bo strzelam w jarzmo. A jarzmo w tej WZ ma dobry pancerz, bardzo dobry. Więc teraz T34 strzela z HK za 6 HP tylko. Wychylam się, nie widzę go. Ale za to dobijam Leoparda. Widzę wałkę. A mam jeszcze dwa pociski. Obrywam za 200 od WZ. Więc pierwszy strzał, drugi strzał. Obrywam od wałki za 160, naprawiam się. Teraz muszę ładować. Mam już dwa fragi. Zostaje mi sekunda, przeładowanie. Nie przebijam. Drugi raz przebijam. I trzeci raz przebijam. Już mam trzy fragi. I wiem, że ktoś tutaj jest. Bo widać Wolverine. Mi jeszcze został jakiś czas tam do przeładowania. Excelsior go niszczy. Teraz widzę, jak WZ mu wjeżdża na plecki. Ja musiałem mieć idealny kąt, żeby dobić WZ-kę. Strzał pierwszy, strzał drugi. WZ akurat była stokowa. Więc jadę do przodu później. Mam już 4 kile. A KW2 niszczy kanon KW2. Zostaje Excelsior i ja.
Teraz widzę KW2, bo Excelsior nam mi go wykrył. No to ja chciałem tak pojechać, żeby nie zająć bazy. Niestety musiałem tak podjechać. Nie dało się inaczej. No i teraz szukam tego KW2. Widzę Excelsiora, który tam celuje. Ale widzę, że ktoś tam jest, bo ma aimbota. I celuję teraz akurat w czołg, nic tego nie widać na powtóreczce, ale tutaj jedzie KW2. Pierwszy strzał. Widać teraz KW1 przez chwilę. Drugi strzał. Trzeci strzał. KW2 się skapnęło, że ktoś w niego nawalał. To się cofa. Ja ładuję i normalnie teraz już jadę na YOLO. Bo w sumie tylko KW2 mi tutaj ma na hita. Skaczę. KW2 strzela w Excelsiora teraz. Nie przebija z HK. Excelsior nie przebija KW2, przynajmniej wiem, gdzie jest. Teraz strzelam z boleja, trafiam. Mam killa, ładuję magazynek teraz. Bo nie opłaca się wyjeżdżać na KW1 z full HP z jednym pociskiem. Teraz widzę, że Excelsior obrywa. Myślę sobie, że KW1 gdzieś jest z przodu. No to szukam tej KW1 gdzieś tutaj na dole. Rozglądam się, a tu nagle KW2 zjeżdża na dół. Wystraszyłem się tego aspektu, nie tak. Strzelam. Drugi raz strzelam, podpalam go i niszczy. I tak oto jest zniszczony. Ponad 2000 damage'a zrobiłem. Miałem nierówną sumkę tylko przez to, że właśnie T4 uszkodził tą WZT z Hajka. No i 6 fragów, 2256 damage'a, 2 na 3. Drużynowo wypada najlepiej, najgorzej wypadło KW2, które stało na ich respie. No i najgorzej u nich PZ-ka. No i teraz szczególnie. Tutaj sobie popatrzcie. Tutaj. Z premium tutaj widzicie zarobki, pydy. Od dzisiaj już będą lepsze filmiki, to by było na tyle. Znaczy lepsza jakość filmików będzie. To by było na tyle. Siema.